Cześć kochani, zapraszam na krótki haul lumpeksowy. Mam tylko jedną rzecz nową, więc od razu Wam pokażę, która zostaje ze mną. To jest yy, bluzeczka na ramionczka z takimi tutaj słodkimi falbaneczkami i ogólnie cała jest w falbaneczki. Yy, kupiona za dwadzieścia złotych w outlecie Only. Ona pochodzi z firmy Jas. To jest chyba stuprocentowa bawełna. Ona miała taką dużą metkę, nie wiem, czy kojarzycie, taką papierową.
Aha. I wywaliła się.
Tak, no bo ja musiałam ją wyprać, bo ona tam gdzieś się tarmosiła i była brudna tutaj od środka. Także ja ją wyprałam i ona już, już jest czysta. Bardzo ładny baby blue kolorek, prawda? Słodki.
Mhm.
I mi się bardzo podoba, jest bardzo przyjemna i to jest, znów zapomniałam, jak to się nazywa ten materiał.
No nie wiem, nie pomogę.
Ale jak mi się przypomni, to Wam powiem.
Super.
Lecimy teraz z rzeczami z lumpeksu.
<laughs>
Rzeczy są wszystkie w cenie dwa złote za sztukę. Ostatnio krążę do lumpeksu co jakiś czas, powiem tak, nawet mi się odechciewa teraz chodzić, bo nic nie mogę tam kupić. Co pójdę, to wraca, wracam z niczym. Yy, więc zacznijmy od pierwszej rzeczy, która nie jest dla mnie. To jest bawełniana bluzeczka z takim bardzo ładnym haftem na dole. Widać ten haft?
Widać, widać.
Widać. Ona jest odcinana pod biustem i mamy na dole taką, trudno to nazwać falbanką, słuchajcie, no ale doszyty taki materiał z takim haftem. Ona jest malutka, dlatego mówię, że ona nie jest dla mnie. To jest rozmiar w ogóle, słuchajcie, X S. I jak widzicie, cena wyjściowa jej było, była dwadzieścia pięć złotych. Także myślę, że na pewno ktoś z przyjemnością przygarnie taką super koszulę. Mamy coś następnego klasycznego, bardzo biały sweterek. Cena dwadzieścia trzy złote, oczywiście nieśmiertelny H and M. Taki cieniutki, bardzo cieniutki bym powiedziała. Yy, biały czy lekko kremowy? Lekko kremowy, prawda?
Lekko jest, tak.
Tak, lekko kremowy. Cóż to mamy za rozmiar? To jest też S K, także, czyli coś takiego, co ja zakładam, słuchajcie, jako, jako sam sweterek, nie na wierzch na coś, tylko on jest dla mnie po prostu bluzką. I zobaczmy, jaki to jest skład. Yy, najlepsze, bo tak, pięćdziesiąt organiczna bawełna, pięćdziesiąt bawełna.
Mhm.
Ok, także lecimy dalej. On nie ma żadnych plam. Te rzeczy są nieprane, tak jak widzicie, ale nie ma żadnych plam, jest spoko. Nie wiem, zastanawiam się, dlaczego wzięłam kamizelkę, skoro się pozbyłam ostatnio wszystkich kamizelek.
No bo nic nie było więcej.
No może.
<laughs> Pojedziemy teraz.
I to jest taka męska kamizelka ogólnie, bo tu mamy...
Pojedziemy do innego miasta, to może coś będzie.
Ja oddałam mojej mamie tą czarną jedną, się ucieszyła, bo będzie super dla niej.
Mhm.
Tu mamy granat, słuchajcie, z, takim, z taką wstawką szarości. Stwierdziłam, że może spróbuję z taką kamizelką, która jest rozpinana, tak? Czyli nie zakładam jej tak przez głowę, tylko z tym rozpięciem.
Tu mamy takie guziczki, takie, takie, na bok jeszcze one przechodzą, nie wiem, czy jest jakieś to fajne. O, a jaka to jest firma w ogóle? Alcott jakiś? Nie znam. Rozmiar trzydzieści osiem. Cena jej, słuchajcie, wyjściowa to było dwadzieścia sześć złotych. I sprawdźmy materiał. Alcott. Nie znam. Ogólnie nie widywałam takiej firmy. osiemdziesiąt procent to jest rajon i dwadzieścia procent nylon. Także skład jest spoko. Ona jest taka przyjemna, taka lekko śliska w dotyku. Tak przynajmniej to od, takie jest odczucie.
Mhm.
Kolejna koszulka to też jest niebieski, tylko inny. Tamten niebieski jest jednak inny, a ten niebieski jest inny. Dla porównania, tak.
Troszeczkę.
Tamten taki delikatniejszy. Bardziej mi się podoba ogólnie tamten niebieski. I uwaga, H and M. <laughs> Tu nie ma już ceny, bo ja akurat coś jasnego prałam i wtedy ją wrzuciłam. To jest rozmiar X S, no ale jak widzicie, ona jest duża. Podobały mi się rękawki. Ja ogólnie tych rzeczy jeszcze nie przymierzałam. Przymierzałam tylko tą nową bluzkę, co kupiłam, tak? I czy tutaj mamy jeszcze jakiś skład? Czy ktoś wyciął? Nie, mamy. sto procent bawełna. Także spoko. Przymierzymy, zobaczymy. I ostatnia rzecz to jest spódnica. Oczywiście nic szałowego, ale uważam, że takiego najbardziej, najbardziej typowego i najbardziej do wykorzystania, czyli czarna. To jest, yy, nie wiem, to jest taka firma, słuchajcie, sto pięćdziesiąt siedem jest zawsze napisane na metce. To jest rozmiar S, no ale według mnie no to, to jest trochę większe niż S, bo jest dość taka duża w pasie, no może lekko będzie opadała. Mamy kieszenie, czyli coś zaje fajnego. Jest rozszerzana w literę A i dodam, że ona jest z podszewką ogólnie. Boże, czy to jest jakiś skład? Mamy, mamy, mamy. Hmm. Nie, to nie jest skład. Dobra. Rozmiar, rozmiar. sto pięćdziesiąt siedem. sto procent wiskoza, a oczywiście pod spodem jest sto procent poliester. <laughs> Jak zawsze coś spierdzialono, nie?
Aha, no tak, tak.
No ale tu nie ma problemu, bo ona jest szeroka, tak? To nie jest spódnica, która nam przylega i się w niej spocimy. A jeszcze Wam nie powiedziałam, słuchajcie, ceny jaka była. dwadzieścia trzy złote, a ja ją dorwałam za dwa. Przymierzmy te ogromne łupy. Mam na sobie tą pierwszą bluzeczkę. Według mnie prezentuje się bardzo ładnie. Na lato, jak znalazł, do spodenek, słuchajcie. Nawet o, do takiej spódnicy jeansowej. Spoko. Prawda? O, ma regulowane ramionczka też. Ale to, wiecie, ja Wam tego nie podlinkuję, no bo to była jakaś tam pojedyncza rzecz gdzieś, gdzieś tam zagubiona.
No, no. Nie, no tak, no prosta sprawa.
I przede wszystkim ten kolor. Wiem, jaki to materiał. Muślin.
O, wreszcie.
<laughs> Nie jest tak źle.
Nie jest tak źle. I te falbaneczki takie słodkie, prawda?
Mhm. Ale ten właśnie nazwa tego materiału rzadko chyba, nie?
No bo ten materiał nie jest jakoś tak często spotykany, tak?
Tak.
Był jakiś tam szał jakiś chwilowy w zeszłym roku na ten materiał, ale czasem się pojawia w sklepach.
Mhm.
No to ogólnie to jest bardzo przyjemny materiał, super. I chodzi o tą fakturę, tak?
Mhm.
Dobra, lećmy dalej.
Okej.
Jestem i,
No i
i mam wątpliwości.
do.
Nie wiem, znaczy...
Wiesz co, e, to nie jest jakby, to nie jest ładny kolor w ogóle.
To... No właśnie, jednak to nie jest ładny kolor.
Bo to jest szaro taki niebieski.
Ja myślałam, że to będzie super wyglądało. No bo ogólnie tutaj mamy bardzo ładne te hafty.
No bo to jest, znaczy szaro-niebieski, to jest taki
Jak sprany.
sprany, tak.
Nie wiem, co o tym sądzić. W sumie nie jest jakoś takie złe, bo po wpuszczeniu to zupełnie już inaczej wygląda też.
Tak.
No bo tak to był taki worek, no nie?
Aha, aha, aha. Aha, rzeczywiście, no. Do spodni czy do spódnicy.
No.
No, już jest lepiej.
Już jest lepiej, ale ja tego nie będę nosić.
No popatrz.
Bo ja mam problem z odkrytymi ramionami. Myślałam, że ona będzie tak ładnie wyglądać, a wygląda dziwacznie.
Okej.
Mi się nie podoba.
Okej.
Także lećmy dalej. Za to ta kamizelka, powiem szczerze, po założeniu uważam, że wygląda super. Nie uważasz, że fajnie wygląda?
Ciekaw jestem, jakby białą koszulkę właśnie jakąś, nie?
No można i białą koszulkę, ale czy tak też nie wygląda fajnie?
Tak jest też spoko.
Dość ciekawie wygląda, naprawdę.
A pokaż z tyłu się? No z tyłu to normalnie, bez żadnego.
No z tyłu prosta, fajnie, nie jest jakaś tutaj wycięta, nie wiadomo jak, że mamy dotąd, że możemy ją samo założyć.
Tak. Tak.
Jestem zaskoczona. Widzicie, jak coś myślałam, że coś jest super będzie, a to w końcu stwierdziłam, że tak, że to nie bardzo, no to uważam, że ta wygląda ciekawie.
Tak, czyli, czyli to, tak. Mhm.
Kamizelka naprawdę bardzo ciekawie. Super. Lećmy dalej.
Dobrze.
Powiem Wam, że chyba w przypadku takiego białego czy kremowego sweterka prostego to nie można nic popsuć. No bo kolor nie popsu-, tu nie ma koloru takiego, który by nam w sumie nie pasował, tak? Pasuje do wszystkiego. Prosty, jeszcze do tego dekolt V, cieniutki.
Elegancko. Spoko.
No, też bardzo fajny.
Też tak uważam.
To już druga rzecz jest fajna. To tej w ogóle z tym ażurem nie przymierzam, no bo no powiem Wam, no na połowę mnie to jest, także tego się nie da przymierzyć.
Mhm. W sensie?
No w sensie, że ja się nie zapnę w ogóle, jest, wiesz, dotąd, tak.
A, jasna sprawa, jasna sprawa.
I została nam spódnica.
To została spódniczka. No dobra, okej.
Mhm. Spódniczka prezentuje się tak. Według mnie długość jest odpowiednia, taką lubię. Lubię właśnie, że są rozszerzane i takie kieszenie, takie kieszenie.
Kieszon. Tak.
Nie jest, tak jak mówiłam, taka, że mocno w pasie, tak?
Mhm.
Tylko lekko opada, ale myślę, że tu nie ma jakiegoś tam problemu. I brzuch mam na wierzchu, to może schowam.
Tak, tak. Może się komuś nie podobać, ale co tam.
Patrzę, czy guziczka nie... Nie, jest guziczek.
Jest. Tak na szybko, wiesz, szybko, szybko i...
Tak. Nie, no co tu mówić o tej spódnicy? Ona nie ma nic, żadnych, słuchajcie, wydziwnień.
Ale jest, właśnie o to chodzi, jest okej.
Prosta i, i też jest taka rzecz, która do wszystkiego i zawsze.
Mhm. I sweterek też do tego.
Także co, dwie rzeczy lecą do oddania, a spróbujemy nosić kamizelkę, która rzeczywiście jest ciekawa.
Mhm.
No i spódnica to na pewno, to zawsze ją wynoszę. Także na tyle na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.
Do zobaczenia.